Dobry, drodzy Państwo, serdecznie Was witam i chciałbym dzisiaj zająć się takim tematem, a mianowicie nie błądźcie. I wiemy, drodzy Państwo, jak to czasami jest w naszym życiu, że czasami właśnie błądzimy, nie jesteśmy czujni i dlatego właśnie chciałbym, abyśmy zajęli się właśnie tym tematem. Na początek chciałbym, drodzy Państwo, pomodlić się. Drogi Panie Boże Ojcze, dziękujemy Ci serdecznie za Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że Ty objawiłeś nam, co jest właściwe, a co niewłaściwe. Proszę Cię, abyś objawiał nam. Proszę Cię, abyś wprowadzał nas we wszelką prawdę i dawał nam zrozumienie Twojego Słowa. Amen. Drodzy Państwo, właśnie temat niebłądzenie czasami może wydawać się nam taki mało znaczący, ale jakby nie było, jest to ważny temat. A dlatego, że skutki naszego błądzenia są często mm, bardzo przykre. I właśnie, dlaczego błądzimy? Jedną z odpowiedzi jest taka, że mamy grzeszną naturę. I oczywiście to nie usprawiedliwia nas, że możemy dalej sobie grzeszyć. Słowo Boże mówi nam tak w liście do Rzymian, w siódmym rozdziale i dziewiętnastym wierszu. Albowiem nie czynię dobrego, które chcę, tylko złe, które nie chcę, to czynię. Następny taki fragment, który powoduje, że właśnie może być nasze błądzenie, a to jest zapisane w pierwszym liście do Koryntian, w piętnastym rozdziale, od trzydziestego trzeciego do trzydziestego czwartego wiersza. Pismo Święte tak mówi. Nie błądźcie, złe rozmowy psują dobre obyczaje. Pamiętajcie, opamiętajcie się nareszcie i nie grzeszcie, albowiem niektórzy nie znają Boga, dla zawstydzenia waszego to mówię. I właśnie tak jest, że wiele razy właśnie Ktoś może właśnie dlatego robić pewne rzeczy, ponieważ nie zna Boga. Następną taką rzeczą jest, że możemy zatwardzać swoje serce. I Biblia nam mówi w liście do Koryntian, yy, przepraszam, yy, w liście do Hebrajczyków takie słowo. To jest yy, trzeci rozdział, ósmy wiersz. Nie zatwardzajcie serc waszych, jak podczas buntu w dniu kuszenia na pustyni. Często możemy zatwardzać serce na Słowo Boże, na to, kto, ktokolwiek coś będzie nam mówił ze Słowa Bożego i popełniamy wtedy błędy, jest, nie jesteśmy czujni i właśnie popełniamy różne grzechy. Dlatego właśnie apostoł, prawdopodobnie apostoł Paweł w liście do Hebrajczyków mówi nam właśnie, nie zatwardzajmy serc. Dalej, sianie dla ciała daje nam zawsze skażenie, a tym jest życie według ciała. I to, to co może nie na początku czytałem, ale przytoczę teraz, właśnie kiedy błądzimy, często właśnie siejemy dla swojego ciała różne właśnie grzechy, przeteczeństwa, cudzołóstwa, wszelkie jakieś rozpusty po prostu są czynione. I przeczytam teraz list do Galacjan, szósty rozdział, to jest wiersz siódmy i ósmy. Nie błądźcie, Bóg się nie da z siebie naśmiewać, albowiem co człowiek sieje, to i żąć będzie. Bo kto sieje dla ciała swego, z ciała żąć będzie skażenie, a kto sieje dla ducha, z ducha żąć będzie żywot wieczny. I właśnie, to jest to, że mamy w swoim życiu przestać grzeszyć, mamy w swoim życiu iść drogą sprawiedliwości, dlatego że jeżeli właśnie będziemy żyć według ciała, to też mówi takie słowo Właśnie też w tym samym liście, w piątym rozdziale listu do Galacjan, dwudziestym piątym, tak Boże Słowo mówi. Jeśli według ducha żyjemy, według ducha też postępujmy. I dlatego czasami jest tak, że w naszym życiu jest tak, pewne rzeczy słyszymy i słuchamy ze Słowa Bożego, ale często nie wprowadzamy tego słowa w życie. Często te słowo jest jak gdyby nawet o groch o ścianę. Tak jest takie pewne przysłowie, że właśnie nie robimy postępów. Ciągle jest tak, że słuchamy Słowa Bożego, nie wykonujemy. I często wtedy możemy być przyrównani do człowieka głupiego, który właśnie, tak jak mówi Biblia, na fundamencie jest z piasku i wtedy jego życie zawala się. Często wtedy ludzie są nieszczęśliwi, wtedy często w jakieś choroby popadają i dlatego właśnie Biblia mówi, jeśli właśnie opowiedzieliśmy się za Panem Jezusem, chcemy słuchać Bożego Słowa, to też wykonujmy, żebyśmy nie byli ludźmi, którzy, tak jak Pan Jezus powiedział w jednym słowie, nie znam was, dlatego że wiele rzeczy robiliście, chodziliście po, po różnych osobach, yy, głosiliście Ewangelię, yy, uzdrawialiście, a wtedy ja powiem wam, nigdy was nie znałem. I drodzy Państwo, yy, jeszcze teraz też chciałbym powiedzieć, że błądzenie też jest skutkiem lekceważenia. Lekceważymy właśnie jedną rzecz, którą apostoł Paweł właśnie też w liście do Hebrajczyków powiedział. To jest jak gdyby, można powiedzieć, i, i skutkiem że właśnie błądzimy i dlatego lekceważymy. Lekceważymy właśnie zbawienie. I list do Hebrajczyków mówi nam tak w drugim rozdziale, trzecim wierszu. To jakże my ujdziemy cało, jeżeli zlekceważymy tak wielkie zbawienie? Najpierw było ono zwiastowane przez Pana, potem potwierdzone nam przez tych, którzy słyszeli. I tu wyraźnie czytamy, że i słyszymy, jakże ujdziemy cało, jeżeli zlekceważymy tak wielkie zbawienie. Jeżeli będziemy właśnie popełniać błędy, będziemy żyli dla ciała, to też mówi Słowo Boże w innym wierszu, umrzemy. Ale jeżeli będziemy duchem sprawy ciała umartwiać, będziemy żyć. I teraz chciałbym się zająć tak, takim pytaniem, co w związku z tym mamy czynić, abyśmy nie błądzili. Oczywiście wiadomo, jest wiele y, sugestii, wiele porad, ale między innymi właśnie chciałbym powiedzieć o tych trzech. A mianowicie przystąpmy do tronu łaski. List do Hebrajczyków, czwarty rozdział i szesnasty wiersz. Przystąpmy tedy z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. A więc można powiedzieć, ta stosowna pora jest za każdym razem i przed upadkiem, w trakcie upadku i po upadku. Możemy zawsze się zwrócić do Boga. Ale zawsze Bóg oczekuje, żebyśmy na początku, przed upadkiem, przyszli do Niego. Kiedy właśnie mamy jakieś problemy, ciągnotki do pewnych grzesznych rzeczy ciała naszego, to wtedy mamy przystąpić do Boga, wtedy mamy modlić się, wtedy mamy wzywać naszego Ojca Niebieskiego, abyśmy dostąpili tej łaski. Drugim takim fragmentem jest z listu pierwszego Piotra, piąty rozdział i szósty wiersz.
Ukórzcie się więc pod mocną ręką Bożą, aby was wywyższył czasu swego. Właśnie i wtedy, kiedy będziemy korzyć się przed Bogiem, kiedy będziemy właśnie y, widzieć też w swoim życiu grzech, będziemy tak jak król Dawid y, mówili, zgrzeszyłem przeciwko Bogu, y, potrafili zobaczyć właśnie swoją winę, nie tylko w innych, ale swoją winę, a tak, tak samo gorliwie modlić się do Boga, to wtedy właśnie tutaj czytamy, nawet taka jest obietnica, że Bóg wywyższy nas czasu swego, ale wtedy, kiedy ukorzymy się. I ostatnią taką rzeczą, którą mamy czynić, przeciwstawiać się przez wiarę. Biblia mówi właśnie w pierwszym liście Piotra, w piątym rozdziale, dziewiątym wierszu. Przeciwstawcie mu się mocni w wierze, wiedząc, że te same cierpienia są udziałem braci waszych w świecie. I drodzy Państwo, mamy przeciwstawiać się w wierze, a to oznacza, że często mamy brać obietnicę Bożą i można powiedzieć tak jak y, król Dawid również y, chronił się tarczą. Tak samo my mamy wziąć Słowo Boże, Jego obietnicę i tą obietnicą chronić nasze umysły, abyśmy nie ulegali tym pokusom. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę i do usłyszenia następnego razu.